Dzień dobry i cześć! Witam na kanale Wyprawy Baby, z tej strony Kasia, ale już to chyba wiecie. Więc mamy ten sam dzień, zaczynamy drugi odcinek i wahaliśmy się, dokąd to się udamy. Czy udamy się na e, Waligórę i e, na obiad Andrzejówki, czy przemierzymy Stary Książ e, ścieżką Hohenbergów. Jakoś tak. Czy jeszcze na Borową się udamy. Ale postanowiliśmy, że zaliczymy Trójgarb. I na Trójgarbie, z tego co widzieliśmy, jest też jakaś taka platforma, wieża widokowa. I udaliśmy się tutaj. Z tego względu też, że było najbliżej. Jeśli chodzi o podróż, przemieszczenie się autem, bo to tylko dziesięć kilometrów, więc tego podróżą możemy nie nazwać. W inne miejsca mieliśmy troszeczkę dalej. No ale tu nie byliśmy, więc zobaczymy. I widzimy się w kolejnym wejściu, bo zaczyna się robić dość stromo. Tego nie widać, ale uwierzcie mi, że tak jest. A tam leśny wiking szuka chyba jakiegoś murka. <laughs> Ale ładnie, to naprawdę ładnie. No i co? I też jest ogromny parking bezpłatny, na który możecie przyjechać. Za nami dość strome podejście. I największy ból w tym, że jest ślisko. I trzeba uważać, gdzie się stawia nogę. No. No i zobaczcie. Wchodzimy sobie tutaj do lasku i wciąż pod górkę. Cały czas idziemy pod góreczkę. Ach. No i zobaczymy, jak ten Trójgarb nam się zaprezentuje. Rozmawialiśmy teraz z panią. Mówiła, że nawet nie wchodziła na wieżę, że nic i tak nie widać. Zobaczymy, może akurat będzie dziura w chmurach i coś się uda wyhaczyć. Lubię te porośnięte yy, drzewa mchem. Bardzo to ma swój też taki fajny leśny klimat, paprocie. I jeszcze pięknie urzekają swoją zielenią. Zobaczcie. Jeszcze gdzieniegdzie nawet to runo jest takie letnie. Mimo to, że już prawie koniec jesieni. Rzecz jasna, bo nie wiem, czy wspomniałam, podążamy szlakiem żółtym. Żółcisze.
No zobaczcie, jak cudownie. I nawet to stare, powalone drzewo. Zobaczcie, jak ono pięknie tutaj obrosło mchem. Jak pięknie się prezentuje ta przyroda. No mega. Dając się w tamte krzaki, pójdziemy szlakiem niebieskim. A my kontynuujemy e, wycieczkę na Trójgarb. Oczywiście szlakiem żółtym. I pewnie do samego końca nim będziemy się kierować. Ale ładnie tutaj, zobaczcie. Ładnie, ładnie, ładnie. Śliczny, śliczny las. Śliczny szlak. Teraz mamy pewnie kolejne podejście pod górę, bo teraz troszkę po płaskim, więc jakby nie było, to się trochę odpoczywa, żeby można było zaraz się znowu zmęczyć. A co? Tu mamy jakąś plakietkę, tablicę informacyjną. Zobaczymy, gdzie my jesteśmy. Jesteśmy teraz mianowicie na sześćset czterdziestym drugim metrze nad poziomem morza. Zobaczcie, Lubmińskie Siodło. Kto kojarzy, kto zna to miejsce? Oczywiście lecimy sobie dalej. Tak. Mamy iść tu. Czy mamy iść tu? A może mamy iść tu? I pewnie tak jak ta strzałka na tym drzewie w kolorze seledynowym, bo nie do końca to jest żółty kolor. Ale pewnie mamy iść tutaj w tym kierunku. Tak to nie była tamta droga, musiałam się przedrzeć przez te gałęzie. Jednak to ta droga środkowa, którą wam pokazywałam. I dopiero tutaj jest, zobaczcie, e, na tamtym drzewie, o, oznakowanie, że tu jest tędy żółty szlak. No nic, no. Jest okej. Wam zacna dróżka, zacna. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Piękna trasa. Cudowna. Wchodzimy w chmury zaraz. Tak w ogóle. Jeszcze po drodze pieski napotkane, wygłaskane i ah, massacration. Uff, i ach, chciałoby się rzec. No dzisiaj mam trochę, jak to się mówi przysłowiowo, łbi pod górę. No, odwracam, bo z tej strony jednak przyjemniejsze widoki. <laughs> Pięknie jest naprawdę, cudnie. Cudnie, cudnie. Leśny wiking już nie daje rady, zobaczcie. Cały czas go mam w tyle, zobacz. Zobacz, zobacz, zobaczcie. Normalnie dzisiaj tak, taka sytuacja dzisiaj. Taka sytuacja, kochani. Nie no tak.
Śmiechem, żartem. Ja teraz wyznaczam swój, swój, jak to się mówi? Nie rytm, swój marsz, swój, no, swoją kondycję. Idę według siebie, a on tak idzie za mną. I tak, ja gdzieś tam jak zaniemagam, potrzebuję się zatrzymać, to wtedy sobie leśny nagrywa jakieś tam przejścia. A pięknie wyglądasz, to pokaż się. No kurde, nawet bym z tobą na randkę się umówiła. Jakbyś był wolny.
Nie jestem.
No właśnie. Kolejna przystawajka. Ostro wyrwaliśmy do góry. Wiadomo, czas nie z gumy. I zaraz może się zrobić ciemno. Zobaczcie. Mówię, tego nie widać na filmach, ale jest stromo. Jest stromo, jest, jest. Ten las to robi tutaj na mnie wrażenie. Naprawdę jest przepiękny. Zobaczcie sobie sami tą trasę. Chmury już tutaj nad nami, a my w środku w chmurach. Jest naprawdę klimat. Mimo to, że już e, czuję lekkie zmęczenie, może nie fizyczne, ale kondycyjne. O, w ten sposób. Bo tu nogi, wszystko pracuje, ale jednak ten oddech to jeszcze daleko mi do, do perfekcyjnej kondycji. Z tego względu, że gdybym chodziła co tydzień, dwa razy w tygodniu, to wiadomo, by było trochę inaczej. Tutaj coś jest. Jesteśmy tutaj, znajdujemy się na takim rozwidleniu. Oczywiście w środku, w lesie, w chmurach, w tym wielkim chmurzu. I zobaczcie, jak tu jest pięknie. No oczywiście idziemy na ten Trójgarb, gdzie jest wieża widokowa i coś tam jeszcze jest, nie? Wieża widokowa tylko. Powiem wam, że czuję niesamowitą przyjemność, patrząc właśnie w tą nicość tam na górze, że nic nie widać i że będziemy wchodzić do tego chmurza. Zobaczcie, tam jeszcze widać kawałek Mariusza, ale zaraz no normalnie zniknie. Opa, zobaczcie, ten widok tutaj, tej mgły, to jest normalnie kosmos. Uwierzcie mi, że uwierzcie mi, że taka pora roku, w której idziemy do góry, żeby zobaczyć coś, nie wiem, wyjątkowego, fajne widoki, ale jak patrzysz na te drzewa w tym chmurzu, to też ma swój urok. A tam jest leśny wiking. Teraz po drodze jeszcze zobaczyłam tą tradycję taką, co e, turyści wchodzący robią takie domki kamienne. Ja swój kamień dołożyłam. A co? Niech tutaj się ułoży kupa kamieni, stos kamieni. A jeszcze nagrywaliśmy TikToka z Mariuszem. Zapraszam. Jak tam masz, Mariusz?
Już nie pamiętam.
Narel. Carp Trip, coś takiego. Na TikToka. Zrób sobie tam leśny wiking.
Mariusz Wiking. Mariusz chyba Wiking.
Ale weź sobie tam leśny wiking. Przemień to. No w każdym bądź razie E, sam nagrał fajnego TikToka, a on coś tam ten. Jak chcecie zobaczyć, o co chodzi. Albo na moim wrzucę, dobra. Ja sobie u siebie to wrzucę, okej. Na moim TikToku e, wyprawy baby, nie? A co?
On coś tam ten idzie. Mówię, kurwo, znajdę jeszcze raz tutaj na osiedlu, to masz taki p... co? On coś tam ten. Mówię, e, daję sobie luz, bo z
No i w każdym bądź razie pomału, powoli docieramy na Trójgarb, gdzie znajduje się wieża widokowa, na którą pewnie wejdziemy, ale nic nie zobaczymy z tego względu, że no zobaczcie, zobaczcie, jakie mamy warunki przejrzystości, całkiem zacne, ale naprawdę są dla oczu wyjątkowe. No, no, no. Ostatnie kroki nas dzielą, żeby tutaj dotrzeć. Ostatnie kroczki, kroczki. Tutaj idąc tędy udamy się na Zamek Cisy, do którego chciałabym pójść. dwie godziny trzydzieści minut. Oczywiście nie dzisiaj już. E, Witków Śląski, w drugą stronę godzinę trzydzieści. E, Rozdroże pod Trójgarbem byliśmy tam. Rozdroże pod Jagodnikiem też byliśmy. E, do Starych e, Bogaczowic mamy dwie godziny. Autobusem oczywiście. E, co to jeszcze takiego fajnego? No na pewno bym chciała na ten Zamek Cisy się udać. E, do książa, tego starego książa. No i póki co na razie to, to wsio. Tyle.
A te wsio to co to było?
No to bym chciała pójść do ten Zamek Cisy. Na e, książ, ten stary książ, który tutaj nie jest tak pokazany, ale... Więc właśnie teraz wlatuję tutaj, zrobiliśmy sobie oczywiście z flagą zdjęcie. <laughs>
Tak śmierdzi.
I zobaczcie, tak wygląda wieża widokowa na Trójgarbie. Piękne oczywiście miejsce, no ale niestety widoki nas dzisiaj ograniczają trochę do, <laughs> do, nie wiem, do pobliskich drzew, dalej już nic nie widać. <coughs> Ach, tu nadymione. <coughs> I Góry Wałbrzyskie. Ej, sorry za ten, sorry za ten pokasztunek. Góry Wałbrzyskie, Trójgarb, siedemset siedemdziesiąt osiem metrów oczywiście nad poziomem morza. Szlak czerwony, niebieski, zielony i żółty, czarny stykają się właśnie tutaj w tym miejscu. I tu jeszcze, tak jak pokazywałam wam to zdjęcie z flagą, zobaczcie na pamiątkę odzyskania niepodległości przez Polskę jest taki pomnik tysiąc dziewięćset osiemnaście. Dobra, leci, lecę jeszcze na górę pokazać wam tą zacną e, wieżę widokową. Aczkolwiek na widoki nie wiadomo jakie nie liczcie, bo wiadomiks, wiadomiks.
Nie będę się powtarzać. Ale przyjemnie się wchodzi. Bardzo, bardzo fajnie. Zobaczcie. Hodowla mini lop. <laughs> Góry nam tam trochę zostało. Trochę już tu, zobaczcie, przeszliśmy. Jej konstrukcja właśnie jest w takim oto e, wyglądzie. Lecimy. Zobaczcie, po drodze można sobie przycupnąć, odpocząć. Coś tam Mariusz znalazł fajnego. A co ty myślisz, że ja się boję? Ja mam psychę. Ja cały czas udaję wszystko, gościu.
Ale to dziecko, ona mi pali.
No to super. Powiem ci, <laughs> ja się już w życiu niczego nie boję.
Patrzcie, ona mi przyszła.
Mów mi czarny hoker.
Kaśka, no to nas dwa, dwoje może nie wytrzymać, Kaśka.
Mów mi czarny hoker.
Czarny co?
Hoker.
A ty nie przyszła, ale co?
Ja się nie boję. Ja cały czas prowizorka była.
Kaśka, zobacz, no to tam.
Ja jutro mam wyku...
Patrz, patrz, co dziewczynka podawi. Zobacz, zobacz, co dziewczynka podawi.
Super. Już wchodzimy na ostatnie, e, na ostatnią kondygnację wieży. Zobaczcie. Śmieliśmy się tu, bo przed chwilą dziewczyna powiedziała, że jest taka widoczność, że Śnieżkę tak widać, ale tu w ogóle nic nie widać. Wiadomo, każdy się śmieje, bo... Ale pierwszy raz jestem, powiem wam, w takim czymś, wow! Cudnie, cudnie jest, cudnie jest, naprawdę jest niesamowicie pięknie. Pyk, pyk, droga powrotna. Powiem wam, tak jak Mariusz powiedział, pierwszy raz widzę, że nic nie widzę. Ja też. Jest naprawdę sztos. Popatrzcie, jak pięknie, normalnie jak nieraz się ogląda jakieś obrazy, no normalnie jest Idenfugen. Widać te pierwsze drzewa, później już nic. Pięknie. Więc opuszczamy Trójgarb, a na nim piękną wieżę widokową z pięknymi widokami, jak sami widzieliście. Oczywiście fajnie jest zobaczyć coś innego niż tylko piękne widoki. Ta mgła też zrobiła robotę, bardziej chmury, opar, mgła, wszystko razem. Przepraszam, dzień dobry. No, to już nie muszę tego pana przedstawiać. A my lecimy w kierunku auta. Pewnie już nie będę nagrywała drogi powrotnej, bo ją widzieliście w drogę, kiedy szliśmy na Trójgarb, więc nie ma sensu. Zobaczymy, zobaczymy, chyba że się jeszcze coś wydarzy. Wybieramy się jeszcze dzisiaj prawdopodobnie, jak zdążymy, też mamy dobry czas, bo mamy w pół do trzeciej, więc to jest naprawdę mega czas na zaliczenie dwóch miejsc i, i tą godzinę, którą mamy. No i wybieramy się jeszcze do Jawora na godzinę osiemnastą na pokaz grupy teatralnej, wernisaż, pokaz ognia, więc po takim przeziębieniu, takim zimnie, warto się od nich odgrzać, <laughs> ogrzać ich ogniem. No w każdym razie jeszcze pierwsze udamy się, wiadomo, po dzieci do, do mamy, może coś tam jeszcze, jakąś szamkę zrobimy i, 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 i zobaczymy, czy skończę odcinek właśnie pod samochodem, czy jeszcze tam dwa, trzy wejścia u mamy.
I, i pokaz jeszcze taki delikatny, jakiś zarys właśnie, taką, taką ramówkę, która będzie kończyła odcinek właśnie z podkładem e, jakimś właśnie e, tej grupy, bo tą grupę macie właśnie w ostatnim odcinku. Tak dla zainteresowanych. Gdyby się wydarzyło, że e, zakończę wcześniej ten odcinek, to właśnie ten pokaz macie e, w poprzednim odcinku. Schodzimy tym samym szlakiem, czyli szlakiem żółtym, ale imponująca, powiem wam, naprawdę jest ta mgła. I jeszcze te liście, które do końca nie opadły, które bardziej fajnie, bardzo fajnie komponują się właśnie tutaj z tym kamiennym podłożem. Mega. Po prostu robi to taką fajną sepię, a ta mgła to tak to wszystko troszkę rozwidla. Pięknie. Po prostu to jest coś niesamowitego. Tam zobaczcie, w tle troszeczkę mgła tutaj opadła akurat. Widzicie to wzniesienie? To właśnie jest tam Chełmiec, na którym byliśmy. No pewnie jakbyśmy weszli na wieżę widokową, która była zamknięta. Jest zbliżenie. Zobaczcie, jest ten krzyż i ta antena. No ale szkoda właśnie, że nie było e, tego schroniska otwartego. No ale cóż. Właśnie do Mariusza, że ja właśnie takie oszlaki bardzo lubię. Bardzo mi się podobają właśnie te korzenie takie na wierzchu. To zróżnicowanie takie właśnie tutaj, tak jakby dolina. Tutaj troszkę wyżej, niżej. Piękny las właśnie tam w dolinkach. No super to po prostu wygląda, uwielbiam. Najbardziej chyba najbardziej. No jeszcze jak do tego dochodzą jakieś obok widoki, to już w ogóle jest rarytas. Zeszliśmy ze szlaku. Jesteśmy już w aucie, jak widać. Jedziemy po maluchów, tak jak wspomniałam, może na jakąś szamkę po wczesnym skręceniu w lewo.
Za trzysta metrów. Skręć w lewo.
Jak czas pokaże, to jeszcze na ten pokaz fire, fire, fire od wernisaż.
Weszł.
Myślę tak fire show, że jakieś jeszcze tutaj nie, jakieś nagrywki jeszcze wlecą pewnie w tym odcinku, więc się nie żegnam. O. Jak to się miejscowość nazywa? Lubo... Lubomiła? Lubimierz?
Lubomierz na pewno nie.
Nie, nie. Pewno Lubomir, coś takiego, nie?
Lubomir.
Lubomir chyba. No, taki, taka wdzięczna miejscowość.
A mówię, że ja z tobą dzisiaj jestem, czy nie mówię?
Mówiłam, no, Leśny Wiking dzisiaj też ze mną jest. <laughs> Nawet w dwóch odcinkach. No być może w kolejnym odcinku pójdę gdzieś sama. Się okaże, zobaczymy. Miałabym ochotę sama pójść na Waligórę, bo tam pójdę swoim tempem. Wiecie, o co chodzi, nie? Fajne, nie?
Zabraliśmy już dzieciaki, zjedliśmy e, szamanko, śniadanie, obiad i pewnie jeszcze na kolację coś będziemy tam kminić w domu. No w każdym bądź razie e, udajemy się właśnie na jaworski rynek, żeby, e, żeby zobaczyć spektakl. Ale w każdym bądź razie pogoda taka no niewyjściowa, bo jak widzieliście na szybie troszeczkę przykropione, ale to nie pada tak mocno, więc może nie będzie tak mocno odczuwalne. Zobaczymy. W każdym bądź razie pierwsze musimy znaleźć parking jak najbliżej miejsca wydarzenia. Pewnie tam jeszcze kilka ujęć i będziemy e, się żegnać w dzisiejszym odcinku. Powiem wam, że tak zjadłam, niby kawę wypiłam, ale taką rozpuszczalną, więc to nie, nie kawa, tylko takie kakałko i tak mnie troszeczkę hmm, teraz w samochodzie buja. Ale zaraz wyjdę na dwór i się rozbudzę, ale Wiking Leśny wciąż ze mną też jest. No i plus cała ferajna. Cześć dzieci!
Cześć!
Oni już chyba śpią. Lekki foch jest przytupem, ale jest okej. No i dojechaliśmy na jaworski rynek. Tuptamy sobie, żeby pooglądać fajny e, spektakl. Myślałam, że to ta, a to liść.
To nie ta?
Nie.
To nie ona?
Nie, liść. Też myślałam, że to kupa psia. No w każdym bądź razie coś miałam innego powiedzieć, ale ta kupa mnie jakoś tak rozproszyła. Znaczy to był liść, ale wzięliśmy go za kupę. Dobra, jak mi się przypomni, to się włączę i idziemy zobaczyć. W miarę blisko zaparkowaliśmy, więc to jest tutaj. Zobaczcie, jak pięknie podświetlony ratusz, biało-czerwoni. Święto Niepodległości, więc pięknie. Zobaczcie, przygotowania już trwają, oczywiście. I to będzie takie, jak wyczytałam, bardziej taka właśnie patriotyczna opowieść z ogniem, więc zobaczymy, czekamy z niecierpliwością oczywiście. No. Także ten. Za moment, za chwilę lecimy z tematem. Właśnie ja też tak zrobię, jak Mariusz mówił, bo za moment, za chwilę będą podkłady muzyczne, a wiadomo, że YouTube się rządzi swoimi prawami i zaraz zaczną się ograniczenia, jak w, w ostatnim odcinku. No ale w każdym bądź razie będzie pewnie podobnie, tylko się zmienia e, no i scenizacja. Tak, no oni tak wyglądają jak z tamtych czasów, nie? Jak jakieś powstanie czy coś. Super, super. Mi się tutaj...
Za chwilkę, poczekaj.
A twój dom jest częścią zupełnie innego kraju. Polska nie zawsze była wolna.
Jest Polka mała i wiem, jak mi Polska jest droga i miła, bom się w polskiej mowie macierze uczyłam, bo mię polskie niwy chlebem swym karmiły, bo mię polskie.
No i oto takim akcentem będę kończyła ten odcinek. Zapraszam na kolejne wyprawy baby, a gdzie tego nie wie nikt. Więc widzimy się w kolejnym wejściu, znaczy wejściu w kolejnym odcinku. E, wiadomo, łapki w górę, subskrypcja i zapraszam na kolejne wyprawy. No to co? No to nara, nie? <laughs>